Małe derby północy Wrocławia. Mecz na szczycie B klasy grupy 9 Wrocław. Drugie Vamos Wrocław podejmuje pierwszy ZKS Polar Wrocław. W pierwszym meczu jesienią Vamos pokonało Polar 3-0, ale dzisiaj Biały Miś <laughs> chce odwdzięczyć się armii Krasnali, a my zobaczmy, jak wygląda rozgrzewka przed meczem. O, czy padł gol? Jest 1-0 dla Polaru. Mamy 13. minutę spotkania. Znowu włączyłem nagrywanie w ostatnim momencie przed tym, jak wpadła bramka. Czy znowu uda mi się nagrać ładną bramkę bezpośrednio z rzutu wolnego? Tak! 3-1. Będzie krótkie zagranie, czy wrzutka na długi słupek? Obstawiam to drugie. Co się wydarzy? Co się wydarzy? Dobre dośrodkowanie. Jest! 4-1! Jest!